Nie, mały w sensie duży.
Mały w sensie duży, okej, rozumiem, rozumiem, dobrze, rozumiem, bo, bo e, wiem z praktyki, że on na początku jest mały, potem jest duży, mm, mm, e, dlatego to ta nauka, tak, tak,
Tak, tak. O to chodzi. Tak.
A jestem też ciekawa, jak,
no ale w porządku.
No zresztą u mnie są bardzo duże te różnice od małego do, do, do ten, także
U mnie też, u mnie też.
jak to jest usłyszeć o swoim przyrodzeniu, Pituś?
dlatego. E, wiesz co, może powiem tak. Gdybym e, miał jakiś kompleks, który nie ukrywam miałem jako młody chłopak, bo patrząc właśnie gdzieś tam na basenie coś, widziałem, że mają chłopcy więcej, tak? E, ale potem jak już zacząłem korzystać z życia erotycznego, wiele partnerek powiedziało, że, że jest okej, albo więcej niż okej. Trafiłem też na partnerki, które, które no, widziałem lub słyszałem, że odczuwały dyskomfort, jeżeli rozbuchany namiętnością się nie pohamowywałem. W związku z czym takie stwierdzenia uważam tylko i wyłącznie za pieszczotliwe.
Okej, słuchajcie, brawa dla odważnych, dla naszej pary, którą opiekuje się Kama. Słuchajcie, dobrze, e, to był, pozwólcie, moje kochane Kamo i Sutro, e, ja bez was tu nie mogę stać, lubię jak tu jesteście, a ja jestem tutaj. E, to był drugi etap, widzieliście, że już trudniejszy o wiele, zwierzęta bardziej skomplikowane i drzewa, ale teraz przejdziemy do ostatniego etapu naszej zabawy, najtrudniejszego. Kto zwycięży, kto go pokona, będzie zwycięzcą tego programu, a kto nie, ten będzie e, przegrany. Ale to już za chwilę, brawa dla naszych par!